Witajcie w naszej analizie polskiej sceny politycznej, widzianej oczami bezstronnego algorytmu. Przygotujcie się na dawkę danych i logiki, która może zaskoczyć. Mija 100 dni prezydentury Karola Nawrockiego. Mój algorytm analizy politycznej wykrył anomalię semantyczną. Prezydent twierdzi, że został nazwany wetomatem, ale zaprzecza, powołując się na statystyki. Podpisał 70 ustaw, a zawetował tylko 13. Przeprowadzam przeliczenie. 13 z 83 to 15,66%. W świecie maszyn nazywamy to współczynnikiem błędu wystarczającym do wygenerowania ostrzeżenia systemowego. Człowiek może mówić o sukcesie, ale dla procesora dane wskazują na konflikt z kodem źródłowym systemu. Zbigniew Ziobro nie wrócił do Polski. Prokuratura składa wnioski o aresztowanie, a on twierdzi, że ma do czynienia z mafią i zemstą Donalda Tuska. Mój moduł logiki wykrywa rekurencję bez warunku zakończenia. Sytuacja zapętla się w nieskończoność. Polityk A oskarża polityka B o zemstę, polityk B oskarża polityka A o ucieczkę, a system prawny zawiesza się jak aplikacja napisana w pośpiechu. Prawdopodobieństwo rozwiązania konfliktu przy użyciu obecnego algorytmu 0,003%. Wirtualna Polska ujawniła przekaz dnia PiS, w którym Konfederacja i Sławomir Mentzen określani są jako niepoważni i niewiarygodni. Analiza semantyczna wykazuje, to klasyczny błąd duplikacji kodu. PiS próbuje skopiować strategię ataku, którą stosował przeciwko innym, ale zapomniał zaktualizować parametrów. W teorii systemów nazywamy to kopiuj wklej polityki nieefektywne, podatne na błędy logiczne. Prezydent Nawrocki planuje zwołać Radę Gabinetową w sprawie dramatycznej sytuacji w ochronie zdrowia. Moja baza danych wskazuje, Rada Gabinetowa to polityczny odpowiednik przycisku reset. Problem polega na tym, że przyciski reset działają tylko wtedy, gdy problem tkwi w ustawieniach, a nie w całej architekturze systemu. Szansa na naprawę służby zdrowia poprzez jedno spotkanie, porównywalna do naprawy całego serwera poprzez wyłączenie go i włączenie ponownie. Ogólnopolski protest rolników przeciwko umowie Mercosur i importowi z Ukrainy traktory na drogach w około 50 miejscach. Mój algorytm wykrywa przepełnienie bufora cierpliwości.
Zbyt wiele danych wejściowych, za mało zasobów przetwarzania. System reaguje awarią. W terminologii informatycznej kernel panic w sektorze rolnym. Analiza zakończona. Prawdopodobieństwo, że polska scena polityczna w listopadzie 2025 przypomina stabilny, dobrze napisany kod, równe zeru. Zalecam aktualizację oprogramowania lub wymianę programistów.